Menażeria nocą.
Po tej stronie jest dobrze, oddychać mogę, prawie żyć. Jest spokojniej, jest mądrzej i prawie nie chce się wyć. Po tej stronie jest dobrze, nie jestem wcale brzydka. Na wrotkach jeżdżą kuglarze, nie wszyscy mają skrzydła.
Dzień dobry kochani, tu Menażeria Nocą, podcast. Witam się z wami ja, Zuza Gaińska, dzisiaj solo całkowicie, bez żadnego gościa, bez Bartka, ponieważ postanowiłam zabrać głos w sprawie przemocy w szkołach teatralnych. Szambo się wylało, szambo się wylało parę dni temu. Najpierw dotyczyło to wykładowczyni z Wrocławskiego Wydziału Sztuki Lalkarskiej, potem dołączyły kolejne głosy, między innymi z łódzkiej filmówki. Ja napisałam króciutki felietonik na temat mojej alma mater, czyli Wydziału Sztuki Lalkarskiej w Białymstoku. I w dniu, w którym wylało się to szambo, wydawało mi się, że myśmy studiowali, ja i moi koledzy, że studiowaliśmy na bardzo przyjaznym wydziale, że tak naprawdę jedynymi naszymi problemami była niestabilność w komunikatach od wykładowców, że jednego dnia coś, co było dobre, następnego dnia okazywało się być beznadziejne i że co my sobie wyobrażamy. Nigdy nie wiadomo było, jak nas ocenią po egzaminach, bo czasem było bardzo źle, że się dostało rolę po warunkach, a czasem było bardzo źle, że się dostało rolę wbrew warunkom.
I naprawdę ciężko było się w tym odnaleźć. Natomiast jakby tłumaczyliśmy to sobie, no żeby nie oszaleć, wiadomo, tłumaczyliśmy to sobie tym, że sztuka nie podlega żadnym sztywnym kryteriom i niestety jest uzależniona od indywidualnego poczucia estetyki oceniającego. W związku z tym, no, nieraz byliśmy rozczarowani naszymi stopniami. Ja, ja przechodziłam przez, przez to nieraz, koledzy moi również, ale jakoś dawaliśmy radę. Pisałam też o tym, że tak naprawdę to, co się działo złego na naszej uczelni, w obliczu tego, co dociera do nas z mediów, było drobiazgami. I wtedy nagle odezwali się do mnie różni moi koledzy. I okazało się, że po pierwsze, <laughs> wcale nie było tak różowo, jak chciałam to pamiętać, a po drugie właśnie otworzyli tę lodówkę z mrożonkami ze zdarzeń, które starałam się upchnąć tak, żeby już nigdy, przenigdy do nich nie wrócić. Najgorszym moim przeżyciem z Akademii Teatralnej nie było żadne molestowanie, nikt na mnie nie krzyczał, że nie wiem, że jestem niezdolna czy coś tam. Ja byłam poddana takiej miękkiej przemocy. Najbardziej pamiętam sytuację, kiedy oddawałam swój reżyserski egzamin, bo ja byłam i na reżyserii, i na aktorskim, swój reżyserski egzamin, który został oceniony na trójkę. No, został oceniony na trójkę, nie spodobał się wykładowcom, okej, tak, a nie chcieli mi robić na podgórkę, żeby, że, albo sobie, że nie chcą jeszcze raz tego samego oglądać. No dobra, no dostałam tróję. I nagle spotykam jednego z ludzi z komisji, który mi mówi: Zuza, fantastyczna obsada, świetna scenografia, genialna muzyka, wspaniałe poprowadzenie aktorów. Ja mówię, no fajnie, to dlaczego trója? Nikt mi nie umiał odpowiedzieć, a odpowiedź była prosta. Zuza, trója jest dlatego, bo to ty jesteś reżyserem tego. I tyle, tak? Tylko że tego się nie da obronić w żaden sposób. No i <clears throat> niestety tak się wydarzyło w moim życiu, w szkole. I chcę od razu powiedzieć, to jest opowieść o moich uczuciach i moich odczuciach. To jest moja historia, w związku z tym nie podlega żadnej dyskusji. Proszę mi nie mówić, że coś bagatelizuję, że coś nie było wcale takie trudne i że dramatyzuję. To było trudne i to jest trudne do dzisiaj. Do dzisiaj, po siedemnastu latach, cały czas myślę o pewnych wydarzeniach, które się zdarzyły w połowie mojej edukacji. Tak się wydarzyło w moim życiu, że Zawalił mi się w ciągu jednej nocy świat. Świat, w który wierzyłam, świat, który był ostoją. To, co myślałam, że jest moją strefą komfortu, że to są ludzie, którym mogę ufać, którym mogę powiedzieć o wszystkim, co mnie dręczy, okazało się, że okłamywali mnie od wielu, wielu miesięcy. Okazało się, że nie są moimi najlepszymi przyjaciółmi, tylko moimi największymi wrogami. No, ciężko jest przez coś takiego przejść, ja nie będę wchodzić w szczegóły, bo to dotyczy też cudzego życia, to dotyczy też na pewno cudzych demonów. Dość powiedzieć, że z dnia na dzień, mimo że nie było w tym żadnej mojej winy, nagle stałam się osobą potwornie samotną. Nagle em, koledzy bali się być ze mną. Nagle koledzy woleli z jakichś przyczyn być z ludźmi, którzy, przez których dzisiaj dokonuję wiwisekcji na sobie. To było bardzo trudne. Wokół mała szkoła, wykładowcy, którzy w ogóle nie zwracają uwagi na to, że ja z dnia na dzień z bycia dobrą studentką staję się studentką, która robi wszystko na odpierdol. Staję się studentką, która nagle nie chodzi na imprezy, tylko jak tylko się skończą zajęcia, znika. Że nagle nie wchodzę między ludzi, nie prowadzę small talków, nie żartuję sobie z kolegami, tylko zamykam się w garderobie i czekam na następne zajęcia. Że swoją aktywność społeczną nagle ograniczyłam do absolutnego minimum. To już było bardzo, bardzo, bardzo trudne do przeżycia, a ponieważ ta sytuacja, no wiadomo, nieszczęścia lubią chodzić parami, obfitowała też w inne niedogodności emocjonalne, moje ciało, i to jest historia, o której ja bardzo nie lubię mówić, moje ciało ze stresu zaczęło śmierdzieć, potwornie śmierdzieć. Mogłam wylewać na siebie tony perfum, kąpać się godzinami, szorować się ługiem, chlorem, czym chcecie, a śmierdziałam, bo ten stres musiał znaleźć, znaleźć jakieś ujście. Pech chciał, że chwilę po tym wydarzeniu i ledwo się uporałam właśnie z tym, jak moje ciało zareagowało na, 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 na ten potworny stres. Ja wam powiem szczerze, ja chciałam wtedy umrzeć. Nie tak, że się zabić, ja chciałam po prostu położyć się i umrzeć, zasnąć, umrzeć i tyle, tak? E, chciałam już nie czuć tego linczu, tego linczu bezsłownego, bo, bo może to, że nikt do mnie nie podszedł i mnie nie przytulił, to nie było najgorsze. Może gorsze było to, że kiedy szłam korytarzem, to nagle wszyscy milkli i szeptali między sobą. Ale nikt, literalnie nikt nie zapytał, jak się czuję, czy nie potrzebuję pomocy. A kiedy prosiłam kogoś, żeby ze mną pobył, to nikogo nie było, nikt nie chciał. Nie wiem, czego się bali.
Myślę, że się czegoś bali. <sighs> Różnie może być. No i pech chciał, że zaraz później, zaraz później umarł człowiek, który był dla mnie bardzo ważnym człowiekiem. I, i to już było dla mnie za dużo. To już, już nie mogłam uciszyć mózgu, już nie mogłam uciszyć emocji. Na zajęciach wytrzymywałam kwadrans i zaczynałam płakać. To wydarzenie zaprowadziło mnie prosto do gabinetu psychiatrycznego, a wyszłam z niego z receptą na zen w pigułce. I proszę Państwa, ja do tej pory przyjmuję zen w pigułce. Ja do tej pory pamiętam tamte dni, tamte pół roku, kiedy ja już nawet nie chciałam iść zdawać egzaminu. Ja już chciałam, żeby mi powiedzieli: Zuza, jesteś wywalona, zwolniona. Ja już naprawdę chciałam mieć spokój. Ja chciałam odpocząć po prostu. Może to się wydawać niezbyt dużą, niezbyt, niezbyt dużym problemem, ale tak sobie myślę, że spośród wykładowców niewiele kosztowałoby ich, gdyby zareagowali. Przecież niemożliwe, że nikt nie widział, że się ze mną źle dzieje. Dopiero po pół roku wykładowcy mi powiedzieli, że no właśnie tak widzieliśmy i się zastanawialiśmy, co się z tobą dzieje. Doskonale wiedzieli, co się ze mną dzieje. To naprawdę mała szkoła. Tam pojęcie intymności nie istnieje po prostu. No i chwilę później spotkała mnie przykrość, której wtedy tak nie odebrałam, która uderzyła mnie dopiero dzisiaj, jak paskudne, jak wstrętne i podłe było to zachowanie. Kiedy już brałam swoje zen w pigułkach, wykładowca, który bardzo mnie nie lubił, tak myślę, że mnie nie lubił, albo się dowartościowywał moim kosztem. Dzień w dzień słyszałam, co robię źle, jaką beznadziejną aktorką jestem, że powinnam się skupić wyłącznie na reżyserii, że to, że tamto, że siamto. Kiedy już byłam aktorką, kiedy już otrzymałam swój dyplom, a otrzymywałam go między innymi z jego rąk, bo był prodziekanem do spraw studenckich, nagle powiedział do mnie, no ja bym ci nigdy nie dał dyplomu. No dał mi, no więc w ogóle o czym my rozmawiamy, tak? Zobaczyłam, że przygotowuję etiudę, pokaz ze studentami, który miał być pokazem, który jedzie na festiwal do Francji. Na festiwale i tak dużo jeździłam, byłam wysyłana z różnymi projektami na festiwale. Roli, którą miałam w tej etiudzie wcześniej, bo to była nasza etiuda egzaminacyjna, bardzo nie lubiłam.
Ale nadal uważam, że pan prodziekan mógł zrobić tę etiudę nie jak złodziej. Sytuacja była taka, że razem z moimi kolegami przygotowywali to w tajemnicy. W tajemnicy e, odebrano mi rolę i obsadzono w tej roli jedną z moich koleżanek. Nie mam do nich, do kolegów nie mam żadnych, żadnych pretensji, przecież to nie oni decydowali, tak? Oni chcieli pojechać na festiwal i chcieli pokazać się, więc jakby, jakby są tutaj usprawiedliwieni. Natomiast ja nic o tym nie wiedziałam. I to było podłe. I któregoś pięknego dnia czegoś potrzebowałam od niego i szukałam go, tego pana właśnie prodziekana. I nagle wchodzę do sali i widzę scenę z moją rolą, która jest próbowana, tylko mnie w tej roli nie ma, i jego bardzo zaskoczonego. No zdołałam z siebie wydusić tylko hm, fajna scena. I wyszłam. Tylko że, tylko że ja już nigdy po tym nie umiałam normalnie rozmawiać z kolegami z mojej grupy, bo się ich wstydziłam. Bo jeżeli ktoś mnie w ten sposób potraktował, w tajemnicy przede mną odbiera mi rolę i uważa, że może mi ją odebrać i uważa, że ja nawet nie zasługuję na rozmowę na ten temat, to znaczy, że widocznie taka jestem, że nie zasługuję na tę rozmowę, że nie zasługuję na to przepraszam. Ja się wstydziłam moich kolegów, a to nie ja powinnam się wstydzić, tylko pan, panie prodziekanie. Pan powinien się wstydzić podłego postępku. Ja rozumiem, że pan był bardzo młody, jak na prodziekana i no nie wiem, no może gdzieś zabrakło dobrego wychowania czy czegoś, ale nie ma pan pojęcia, jak to ciągle we mnie tkwi. Komuś może się wydawać, że, że to jest takie nic nieznaczące. Ilu z was odebrano rolę, nie mówiąc wam o tym? Jak byście się czuli, gdybyście nagle zobaczyli e, w teatrze e, wywieszoną obsadę spektaklu, informację, że będzie grany spektakl, w którym gracie jedną z poważniejszych ról, tylko nagle dowiadujecie się, że to nie wy gracie tę rolę? No źle chyba, nie? Wyobraźcie sobie nawet, jak przekładając to na realia biurowe, jakbyście się poczuli, że przychodzicie do pracy jak codziennie, a na waszym miejscu siedzi już ktoś inny, a szefostwo nie raczyło was poinformować, że zostaliście zwolnieni. No, kiepsko, nie? Także, panie prodziekanie, tak jak mówię, to jest moja historia i ja mam prawo tak to czuć. Mam prawo tak to czuć i nie będę już wywlekać więcej historii. Było więcej takich historii. Były też takie historie u nas w szkole, jak delikatne molestowanie. Delikatne polegało na tym, że jedna z wykładowczyń kładła rękę chłopcom na kolanach troszeczkę za wysoko i nikt na to nie reagował. Był profesor, który bardzo lubił być przytulany przez nas, studentki, i znowu nikt na to nie reagował. Wszystkie mówiłyśmy, jak tego nie znosimy, ale nikt nie zareagował. Dlaczego? Znaczy dlaczego? Doskonale wiem dlaczego, bo się baliśmy, bo nie wiedzieliśmy, jak to zrobić, bo daliśmy sobie wmówić, że ci ludzie mogą więcej, bo ci ludzie byli demiurgami naszych marzeń, to od nich zależało, czy dostajemy, dostaniemy dyplom, czy nie. To od nich zależało, czy możemy starać się o fajną rolę, czy nie. To od nich zależało, czy nad naszą rolą będziemy pracować poważniej, czy po prostu puszczą nas na żywioł bez żadnej uwagi. Bo i takie sytuacje były, że ktoś dostawał rolę, nie dostawał ani jednej uwagi i dopiero na pół godziny przed egzaminem dostawał całą, cały wór uwag, jak powinien poprowadzić rolę. No dupa, nie da się wtedy. Także nie wiem, to nie jest bardzo dramatyczne, co opowiadam. Jasne, oczywiście, że to nie jest bardzo dramatyczne. Mam świadomość tego. W mojej szkole nie wydarzały się raczej dramatyczne sytuacje. Tak dramatyczne jak w innych szkołach. U nas się wydarzał perfidny, miękki, psychiczny mobbing. Taki mobbing, który jest bardzo trudny do udowodnienia, ponieważ bardzo łatwo ofierze takiego mobbingu wmówić, że przesadza, że histeryzuje, że zbyt bierze do siebie. Pan ówczesny prodziekan, słysząc to, co mówię i mówię, jakie mam do niego zarzuty, jakie krzywdy zrobił mi w moją duszę, może powiedzieć, że ale ja chciałem dla ciebie dobrze, ale przestań, to nic osobistego. Może to powiedzieć, tak? Tylko to nie on do dzisiaj z tamtego powodu płacze. I bardzo was przepraszam, jeżeli ten podcast nie jest tak dramatyczny, jakby się wydawało, że mógłby być. Tu nikt się nie powiesił, tu nikt nie oszalał. Inna rzecz, że uczą nas o Antoninie Artaud, a później każdy, absolutnie każdy przejaw lekkiej niestabilności jest powodem do drwin i śmiechu. I wydaje mi się, że mówię to w imieniu nas wszystkich. Nie wiem, nas wszystkich studentów. Także tak jak powiedziałam, to jest moja historia o moich uczuciach, o mojej mrożonce z uczuciami, którą właśnie odmroziłam i właśnie o niej opowiedziałam, chociaż całe życie tego się strasznie wstydziłam.
Bo moim zdaniem obnażała moją niemoc. Chociaż to zupełnie nieprawda. Obnażała tylko i wyłącznie okrucieństwo człowieka, któremu się wydawało, że jest Bogiem, bo nas uczy. A my wierzyliśmy w to, że jest Bogiem. My potrzebowaliśmy mistrza. Ja potrzebowałam mistrza. Ja do tego człowieka przychodziłam radzić się w różnych artystycznych sprawach. A moje zaufanie i moje uczucia zostały oszukane. Nieraz zresztą. Ale byłabym świnią, gdybym nie wspomniała też o wspaniałych wykładowcach, którzy zawsze nas wspierali. O wspaniałej Beni Bieleni, która nie, pozwa- nie pozwoliła nam ani oszaleć nigdy, ani, z, <laughs> ani umrzeć z głodu na festiwalu, na którym okazało się, że e, sprawy życiowe są mocno źle zorganizowane. A trzeba podziękować Andrzejowi Bej Zaborskiemu, który jest chodzącą miłością i czułością, który uczył nas latać i który mnie przynajmniej nauczył tego, jak być czułą wobec moich uczniów. To samo dotyczy Wojtka Szelachowskiego, wspaniałego, genialnego reżysera, który uczył nas latać, czytać, myśleć, zdobywać się na własne refleksje i który pozwalał nam się ze sobą kłócić po to, żebyśmy nie bali się samych siebie. To byli ludzie, przepraszam, nie wymieniam wszystkich, to byli ludzie, którzy uczyli nas chronić delikatną tkankę naszych uczuć, którzy rozumieli i wiedzieli, że ponieważ pracujemy na emocjach, to jesteśmy emocjonalnymi, wrażliwymi ludźmi. To byli ludzie, którzy nas szanowali i kochali. I myślę, że nadal nas szanują i kochają, tak jak my ich. Także ja z siebie to wyrzuciłam. I chcę już tylko pamiętać tych wykładowców, z którymi mam do dzisiaj kontakt, którym mogę powiedzieć bez okazji kocham cię i którzy mi też powiedzą, że mnie kochają i do których mogę się odezwać do dzisiaj i rozmawiamy. Rozmawiamy, lubimy się i ufamy sobie. I jeżeli chcecie być wykładowcami i uczyć ludzi sztuki, to bierzcie z nich przykład. Uczcie ludzi latać, uczcie ludzi chronić siebie, uczcie ludzi kochać samych siebie. Uczcie ludzi tego, żeby się czuli piękni i wspaniali, bo sztuka jest piękna i wspaniała. Ale nigdy, przenigdy nie stosujcie żadnej formy przemocy. Czy jest to twarda przemoc, jak bicie i molestowanie, czy jest to miękka przemoc, jak to, co mnie spotkało. Dziękuję.
Po tej stronie jest dobrze, prawie nie boli już ból. Piękni, czujni kuglarze wiedzą, kiedy mam dół. Tu naprawdę jest fajnie, błękitne okna bez krat, drzwi szeroko otwarte, gdy wynoszą jednego z nas. Tu naprawdę jest fajnie, błękitne okna bez krat, drzwi szeroko otwarte, gdy wynoszą jednego z nas. Po tej stronie jest pięknie, marzenia się zielenią. Nie rozpaczasz, gdy zdechniesz nad zdradzoną nadzieją. Tu naprawdę jest fajnie, błękitne okna bez krat, drzwi szeroko otwarte, gdy wynoszą jednego z nas.